Po niedzieli pełnej wyborczych emocji i kampanijnego zmęczenia, wybrany na trzecią kadencję burmistrz Grzegorz Watycha w poniedziałek poszedł witać uczestników Dnia Ziemi w Parku Miejskim. Tam też udzielił pierwszego po ogłoszeniu wyników wywiadu. A powiedział w nim:
No oczywiście bardzo się cieszę, że mieszkańcy dali mi ten mandat zaufania na kolejną kadencję. Na pewno była to bardzo trudna kampania, ponieważ przeciwnicy postawili wysoko poprzeczkę, ale też i myślę, że trudniej jest, ubiegając się o kolejną już kadencję, urzędującemu burmistrzowi przekonać do siebie wyborców, ale program, który przedstawiłem, no cieszę się, że zyskał jednak akceptację i że mieszkańcy po prostu zagłosowali za tym, żebym dalej jeszcze pełnił ten zaszczytny urząd burmistrza. Natomiast, no cóż, no trzeba teraz jeszcze, mamy końcówkę starej kadencji do końca kwietnia. Na pewno trzeba się tutaj no, zmobilizować, na nowo zebrać siły, no i ułożyć też współpracę z Radą Miasta, bo w Radzie Miasta teraz są nowi radni. Na pewno trzeba będzie po prostu prowadzić dialog, rozmowy i liczę na to, że dla dobra miasta, dla dobra mieszkańców, no będziemy działać tak, żeby wykorzystać ten czas, wykorzystać też ten no jakby moment, kiedy ogłaszane są programy dotacyjne, po to, żeby nie zmarnować szansy na pozyskanie znacznych środków dla Nowego Targu, dla kontynuowania inwestycji, dla wszystkich innych po prostu planów, które mogą być wsparte ze środków z KPO czy też środkami z Unii Europejskiej. Takie postawienie kropki nad i nad projektem geotermalnym, czyli doprowadzenia ciepła geotermalnego do Nowego Targu. Tutaj prace są bardzo zaawansowane. Jesteśmy, tak jak mówię, już przygotowani do przetargu na budowę magistrali i wspólnie z gminą Szaflary chcemy po prostu ten projekt zrealizować. I to jest to właśnie na początek zaraz jakby nowej kadencji. To jest coś, co chciałbym, żeby to po prostu uruchomić tą inwestycję. Także to jest, od tego zaczynamy. Rozbudowa sieci ciepłowniczej w Nowym Targu to jest coś, na co mieszkańcy, zwłaszcza centrum miasta, czekają. No i to jest inwestycja, która da jakby wyraźną poprawę też dalsze jakby poprawę jakości powietrza w mieście. No i dalej to są te wszystkie inwestycje, które są jakby, no też są przygotowane, tak? Czyli piszemy wnioski na dofinansowanie budowy sal gimnastycznych przy dwóch szkołach podstawowych. Mamy również no, oczywiście rozmowy z Ministerstwem Sportu na temat budowy nowej hali widowiskowo-sportowej. Umówieni jesteśmy jakby no, po wyborach, że spotkamy się w Warszawie i będziemy na ten temat rozmawiać, jak ministerstwo powiedzmy może wesprzeć. Jestem przekonany do tego, że na pewno wesprze, natomiast tu chodzi o konkrety i liczę na to, że znajdzie to jakby zrozumienie, żeby Miasto pozyskało maksymalną kwotę, jaką możemy dostać, żeby ten projekt również realizować. No i przede wszystkim mam nadzieję, że radni również będą przekonani do tego, żeby właśnie dać zielone światło dla tych inwestycji, które na pewno wpłyną na rozwój Nowego Targu i tutaj będziemy szukać na pewno konsensusu. Wnioski, które trzeba wyciągnąć z tej kampanii, to jakby też prowadzenie dialogu z mieszkańcami, także to też trzeba, pokazały te wybory, że trzeba wykorzystywać różne kanały komunikacji i na pewno trzeba, żebym tutaj się przeorganizował jakby w urzędzie i też jakby wdrożył nowe te środki do wymiany jakby tutaj informacji, do rozmów z mieszkańcami Nowego Targu. Będą na pewno czaty online, będą, no myślę, że tutaj na pewno ta polityka informacyjna sama urzędu musi być bardziej rozbudowana i jesteśmy przygotowani też już na uruchomienie nowej strony internetowej. Nie chciałem też jakby pewnych rzeczy tuż przed wyborami jakby uruchamiać, nie? Natomiast no teraz będziemy już te działania wdrażać. Rozmowy przede mną, także to nie powiem tak, że tutaj jakby już są gotowe jakieś ustalone wszystko odgórnie. Jest to sprawa, która będzie na pewno w najbliższych dniach dyskutowana i jeszcze mamy czas. Na pewno pierwsza sesja Rady Miasta będzie pewnie najwcześniej 7 maja, z tego co tutaj jest komisarz wyborczy zapowiadał, że tak będą ogłoszone sesje nowych rad, więc tego czasu mamy jeszcze 2 tygodnie. Mieliśmy okazję tutaj spotkać się, że tak powiem, w biegu z kontrkandydatem, ponieważ również jak mieliśmy taki wieczór wyborczy, więc to spotkanie później po zakończeniu tych, że tak powiem, się odbyło. Natomiast no wiadomo, że trzeba, kontrkandydaci obydwaj, którzy startowali na urząd burmistrza, są radnymi, więc ten kontakt będzie. No i myślę, że no teraz są jakby też kwestia no porozumienia w Radzie Miasta i z kontrkandydatami, z ich ugrupowaniami, bo każdy wprowadził po 6, 5 jakby radnych do Rady Miasta. No i musimy teraz, mam nadzieję, że znaleźć jakiś nić porozumienia, żeby tutaj praca była no efektywna, a nie żeby była po prostu taka no, trudna, jeżeli chodzi o przepychanki, bo szkoda po prostu czasu, energii nas wszystkich na to, żeby ją tracić na właśnie jakieś takie udowadnianie sobie racji. Także liczę na przede wszystkim dialog, no i współpracę.